Cześć, a dzisiaj witam się z Wami w nowym vlogu i zapraszam Was na tydzień ze mną. Dzisiaj witam się z Wami z Loch Lomond, bo pojechaliśmy do Oceanarium Sea Life. I powiem Wam, trafił nam się bardzo ładny dzień, także pewnie później pójdziemy na mały spacerek wzdłuż właśnie tej ala plaży i tam jest też lasek i w ogóle też fajnie, bo tam jest asfaltowa droga, także idealnie na spacery z wózkiem. A dzisiaj mam na obiad pieczone ziemniaczki, biała ryba i miks sałat zmieszany z serem feta i z pomidorkiem. I szara wiewiórka.
Złapiesz kamerę? No hej! Cześć! Zrób śmieszną minkę. Ślicznie. Hej! Co, Maciuś? Co powiesz ciekawego? Maciuś! Hejo? No cześć! <laughs> Robisz śmieszną minkę? Tak. Cześć, a dzisiaj witam się z Wami z nad jeziorka, takiego małego, bardziej stawu w sumie można powiedzieć, bo wybrałam się do innego parku, troszeczkę dalej ode mnie, ale jest bardzo przyjemnie. Niestety w całej okazałości Wam nie pokażę, bo dalej jestem na moim drugim obiektywie, ale mam nadzieję, że i tak będzie to w miarę dobrze widać. No i plusem jest tego obiektywu to, że będę mogła Wam zrobić super przybliżenia, więc coś będzie innego i nowego.